Film będzie o tym, jak straciłem prawo jazdy. Tutaj jest. Dali mi skierowanie. Kierownik Zalużycki działu z upoważnienia prezydenta, czyli prezydenta Wrocławia, wystawił mi skierowanie na badania lekarskie przeprowadzane w celu ustalenia lub braku przeciwwskazań zdrowotnych do kierowania pojazdami. Tu widać, że mam prawo jazdy kategorii B i C. I tutaj dalej pisze uzasadnienie. Wniosek z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu z dnia 22.07.2019 roku. Z uzasadnienia wyżej wymienionego wniosku wynika, że pan, tu moje nazwisko, w dniu 16 lipca 2019 został, tutaj ten, został zatrzymany do kontroli drogowej. Z notatki sporządzonej przez funkcjonariusza tutejszego wydziału, tu imię, nazwisko, wynika, że kontakt z kierującym mężczyzną był utrudniony. Zachowywał się nieracjonalnie i nieadekwatnie do sytuacji. Odpowiadał na pytania nielogiczne, jego zachowanie oraz stan psychofizyczny budził wątpliwości i wskazywał, iż mogą u niego występować przeciwwskazania do kierowania pojazdami. No i dostałem to skierowanie właśnie tutaj od tego. I od tego się mogę odwołać, od tej decyzji, do Samorządowego Kolegium Odwoławczego we Wrocławiu za pośrednictwem Sutryka w terminie 14 dni. Kolegium jakieś. Na Oławską dostałem. No, a później dostałem tutaj, dostałem pismo, bo zwróciłem się z zapytaniem do tego, bo to jest praktycznie skierowanie do psychiatry, według mnie, po takim czymś. Zwróciłem się z zapytaniem do tego dyrektora tego ośrodka, tam gdzie mam się zgłosić, na ulicy Oławskiej 14, DWOMP. I on mi odpowiedział, co nie? Pisemnie, bo ustnie to mi nie odpowiedział, tylko mnie wyrzucił, prawda, jak tam go się pytałem, wyprowadził mnie na zewnątrz. Dolnośląski Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy w odpowiedzi na Pana pismo z dnia informuje, że w ośrodku brak jest Pana dokumentacji medycznej. Jedyny dokument, który Dotyczy Pana, stanowi wyznaczony termin badania są na dzień 9 czerwca. To w związku z decyzją prezydenta Wrocławia kierującego Pana na badania lekarskie z ustawy tak, tak dalej. Na powyższe badania Pan się nie stawił. Należy w tym miejscu wskazać, iż badania miało zostać wykonane w związku z wydaną decyzją o skierowaniu na badania. Nie zgadzając się z decyzją na skierowaniu, zgodnie z zawartym pouczeniem z decyzji przysługiwało Panu do złożenia odwołania do Samorządowego Kolegium Odwoławczego we Wrocławiu w terminie 14 dni od daty decyzji. Pragnąc odnieść się do Pana zapytania w zakresie schorzeń psychicznych mogących stanowić podstawę pozbawienia uprawnień do kierowania pojazdami, to wyjaśniam, że kwestię tę reguluje ustawa z 5 tamtego kierujących pojazdami oraz rozporządzenie ministra i tak dalej. A zatem zgodnie z treścią artykułu 75 ustawa 1 punkt 5 badaniu lekarskiemu przeprowadzonemu w celu ustalenia lub braku przeciwwskazań zdrowotnych do kierowania pojazdami, zwanemu dalej badaniem lekarskim, osoba posiadająca prawo jazdy lub pozwolenie na kierowanie tramwajem, jeżeli istnieją uzasadnione i poważne zastrzeżenia do stanu zdrowia, czyli bardzo poważne. W ramach badania lekarskiego uprawniony lekarz może skierować osobę na konsultację do lekarza specjalisty lub psychologa albo zlecić przeprowadzenie pomocniczych badań diagnostycznych zgodnie z treścią ustawy czwartej i ustawy drugiej w rozporządzeniu. W ramach badania lekarskiego uprawniony lekarz dokonuje oceny stanu zdrowia osoby badanej w celu stwierdzenia istnienia lub braku przeciwwskazań zdrowotnych do kierowania pojazdami, w tym zakresie stanu psychicznego. Przy czym uprawniony lekarz uwzględnia u osoby badanej obecność i rodzaj schorzenia, stopień zaawansowania objawów i jej dynamikę z uwzględnieniem możliwości rozwoju, jak i cofania się jej objawów oraz rozważa zagrożenie dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, jakie mogą mieć miejsce w przypadku kierowania przez tę osobę pojazdami. Ponadto uprawniony lekarz może skierować osobę badaną na konsultację do lekarza posiadającego specjalizację z określonej dziedziny medycyny lub psychologa albo zlecić przeprowadzenie pomocniczych badań diagnostycznych w zakresie, o których mowa w ustawie, w paragraf 4 ustawa 1 w celu oceny schorzenia lub zaawansowania objawów chorobowych. Szczegółowe warunki badania lekarskiego w zakresie m.in. stanu psychicznego określa załącznik nr 4 do rozporządzenia.
Odpowiadając wprost na Pana pytanie, należy wyjaśnić, że zgodnie z literą prawa to uprawniony lekarz ustala zakres badań pomocniczych, mając zawsze na uwadze stan zdrowia badanego oraz wszelkie zagrożenia dla bezpieczeństwa ruchu drogowego mogące powstać w związku ze stanem zdrowia kierowcy. No i dyrektor Tomczyk tam, co nie? No, a chciałem, żeby mi dali tą ustawę, paragraf czwarty, ustawa pierwsza, czy załącznik czwarty, żebym dokładnie się zapoznał, prawda? Bo to o to mi chodziło, z jakimi chorobami psychicznymi konkretnie, w jakich warunkach. No tutaj nie, powiedział, że tego mi nie da, mam sobie poszukać, co nie, w sekretariacie mi nie dała. No i tak to wygląda. No. No i zabrali mi to prawo jazdy, bo nie polazłem. Dziękuję.